Udajemy, że mamy kamień w bucie, bo jest, sytuacja jest niewyraźna. To jest ostatni dom, wiesz, Bruce'a, tylko że czerwone lampiony wskazują, że to może być e, po prostu dom, no taki schadzek miłości.
Bruce.
Love Hotel no, do wynajęcia i mogą nas stąd wypierniczyć po prostu.
Ale...
Wyrzucić. Co?
Ale wejdziemy, idziemy, nie?
No próbujemy tam wejść oczywiście, tak. Próbujemy wejść, bądź powiemy, że szukamy po prostu muzeum Bruce'a Lee, że to nas interesuje.
Do domu.
To co, idziemy, nie? Chodź.